Siema, tutaj Ignite, a ze mną jest.
Norteu!
I...
Hikus. <clears throat>
I w tym odcinku...
Trochę się porobiło i dlatego Hikus ma y, takie trochę mocne itemki. Tak samo.
Tak, znaleź, ja znalazłem, poszedłem sobie w świat, znalazłem Sfinksa, w którym były skrzynki, w którym było złoto i trzy diaksy, więc i jeszcze dwie.
A ja z Norteu byliśmy w jaskini i trochę nam się pozbierało.
No, ja z Hube, ja z Wiciem byliśmy w jas- z, z, z Ignite'em byliśmy w jaskini i no i oczywiście jak to my trochę pokopaliśmy i no, znaleźliśmy trochę żelaza.
I w tym odcinku znów chcemy właśnie wyprawić się do jaskini, więc...
Chodźcie za mną, bo ja widziałem bardzo fajną jaskinię.
O Jezu, czekaj. Wpadłem w jakieś... Nie wiadomo co.
Idziecie za mną?
No, biegnę.
Ale łupem, łupem się dzielimy.
No.
No.
Porozdajemy po pół.
Jak, jak widzieliście, mamy...
Dla każdego, dla każdego po pół.
Eee, ja się, ja się muszę wrócić, ja się muszę wrócić po jedzenie.
Ja mam, ja mam.
Ja też mam.
Zgniłe mięso, ja mam zgniłe mięso. Chcesz trochę?
Miłe miejsce, podziękuję. Wicie, jaki ty masz.
Nie?
Chodź.
Dobra, jak ja będę głodny, to mi dacie.
No. To dobra, w którą... Ej, tutaj jest jakaś kopalnia.
O, czekaj, to sobie wezmę świnki.
Czekaj.
To się nie kopalnia, to coś innego.
Tutaj.
<clears throat> Nic nie znajdziesz.
Opa. Mam troszkę lagi, a wy?
Może ozdobimy dom trochę kwiatkami, co?
Dom nasz?
No.
Czekaj, już pamiętam, gdzie była ta jaskinia. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Okej.
Ale może nie, nie idźmy w to samo jaskinie, bo żeby ten...
Nie, dobra.
Ale my jej nie dokończyliśmy. O, jakaś, jakaś nowa jaskinia, chodźcie, jakaś nowa jaskinia.
Gdzie ty jesteś, Norteu? No ale gdzie ty jesteś?
Nie, to to stara była, w której byliśmy, nawet w pochodnie.
Ale... Jezu.
Tepnij się.
Okej. O.
W końcu jesteś magiem.
Właśnie. I... Ej, słyszałeś? Słyszałeś, że podobno po naszej wyspie grasuje jeszcze jakiś człowiek?
Ty, tutaj nie poszliśmy, tutaj nie poszliśmy, bo tutaj szkielet i ja się go bałem.
Słyszałeś? No, to weź tutaj pochodni trochę postaw. Okej,
Zaczekajcie, bo ja tutaj kopię węgiel. Zawsze się przyda.
okay, my kopamy dalej. Kop... Czy też lub... Dobra, kopiemy tu. O, już nie mam kilofa, super. Będę kopał drewnianym, bo żelaznego mi trochę szkoda na razie jeszcze.
Mi nie szkoda. Ja diaksem kopię i szkoda.
No, jak znalazłeś diaksy.
No.
Dajesz.
<clears throat> Gdzie jesteście? Wy już tam poszliście?
Na dole.
O kurde. To już do was idę.
Widzę cię, cię, Hubert, dokopię się do ciebie.
Czekajcie, nie, już do was schodzę.
Okej. Nie kop w górę, kop w dół.
A, wy jesteście tu.
Ej, no!
Żelazo, żelazo, żelazo. Pół.
Lol, jak ty mnie zacząłeś walić. Te żelazo moje.
Ej, no podzielimy się chyba, nie? Panowie.
Ja całe wziąłem.
Nie kopcie mnie we mnie.
Praktycznie.
Jezu. Lol, tu jest jakaś dziura, chodźcie. Widzicie?
Ja jestem głodny, jestem głodny, jestem głodny. O Boże. Kto ma jedzenie?
Tutaj, ho.
Zaraz, o Boże, zaraz dostanę. O Boże, źle się coś...
O, to jest jakaś nieodkryta kop.
Creeper!
Clipper.
Lawa!
Hm.
Serio, lawa!
Daj jedzenie, daj jedzenie, daj jedzenie, bo umrę zaraz z głodu.
Okej. Ale tu jest lawa.
Nic nie ma.
No.
No jak nie ma lawy, nie widzisz?
Jeden steak. Ale, ale spoko, spoko, nie jest źle.
Ej, skąd to się wylewa?
Właśnie nie wiem, trzeba to będzie i tak zatkać.
Ej, kopmy dalej, bo tu mogą być diaksy.
Tylko najpierw to ja muszę zrobić <gasps> pro parkura. To w tej szkole, co się nauczyłem.
Hm. Z której?
Pro parkura. W takiej L K S.
<laughs> Jezu.
O, wicia, wicia! A nie.
No.
No by ktoś zatamował to lawę.
Po co? Tutaj diamenty zaraz będą. Eee, tutaj...
Ile żelaza! Moje, wszystko moje, całe żelazo to zawsze będzie moje. O, dawaj mi więcej, więcej, chcę więcej.
O Jezu.
Chcę... <gasps> Węgiel! Ziemia? Ej, skąd tu jest trawa? Powiedzcie mi.
Nie wiem, ja kopię węgiel na exp.
Bądź się... E, no ziemia. Bo tu może być lawa niedaleko. E! Lol!
Au!
Więcej, więcej żelaza, moje, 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 moje.
Woda! Woda! Woda jest tu.
No wiem, ale więcej żelaza, moje całe.
No weź, podziel się trochę.
A ja mam już osiem żelaza.
Podziel się, proszę.
Pa, a ja mam dziesięć, co? Patrz.
Ta, a podskoczycie, ja mam osiemnaście.
Kopiemy dalej? Weź to zatamuj jakoś.
O, węgiel na exp się przyda. Czemu wy nie kopiecie tego węgla?
Dobra, kopiemy.
On jest dobry.
No jak ja mam go tak w skrzynce.
E, tam mam. LOL! Spadłem.
Zawsze na exp się przydaje.
Nie kop pod sobą!
Yy, demo...
Patrzcie, odkryłem. Wicia, z tyłu, spójrzcie z tyłu.
Nigdy nie kop... Okej. No. LOL! LOL!
Wiem.
Dobrze.
I ja tam sobie kopnąłem jeden klocek, drugi klocek i wicia nagle.
Ej, poczekaj. Ja tu pochodnie postawię. Będę ci oświetlał drogę. A ty kop.
Woda się nareszcie skończyła. Trochę... Jak ona się daleko ciągnie?
Dobra, ja będę kopał jakby co.
Widzia-, o, widziałem, widziałem diaksy jakby.
Co? Ta, na pewno.
No bo znowu weszłem w kamień. Już, już się bałem, że lawa jest.
<laughs> Jest.
Że tak wiesz, nagle jasno i ja tak, co, lawa? Gdzie się wkopałem?
Ej, ktoś, ktoś tu się wbija zaraz na serwa i my, albo my dodamy, co nie?
No.
To, to by było takie...
Ty to naprawdę nagrywasz, no nie?
No.
<gasps>
Dobra, mamy tutaj węgla dużo, strasznie kopalnia węgla chyba. Wow, patrz ile węgla.
Serio, nawet nie kopiesz żelaza? Znudziło ci się? Jej, mam piętnaście żelaza, fajnie. Ile węgla? Dobra.
No, Jezu!
A zresztą po co mi? Jaki mam stak w domu?
No, <laughs> w domu, okej. Dobra, dodajesz, y, nie, kop dalej, kopmy tunel.
Kopnę, kopnę większy tunel. A niech kopanie nie ustanie.
Dobra, dajesz. Ja będę sobie na boki kopał.
Co? Ty mi oświetlasz drogę, więc bierz całe moje pochodnie.
No wiem. No dzięki. Akurat tak, a ja jeszcze dziesięć. No. Na razie długo kopiemy. Chyba jak coś...
Ej, zaraz mi się zniszczy kilof.
Ej, miałby ktoś drewno na craftinga?
Nie wiem, ja chyba nie mam.
Nie mam.
No, szkoda, bo ja mam dwadzieścia pięć żelaza.
Ej, wielki magu, umiesz się teleportować do domu?
No. Znam, znam trasę przynajmniej.
Ale czy umiesz się do niego teleportować?
A gdzie jesteście?
Nie. Poszliśmy, możesz tepnąć się.
Dobra.
Czekaj, czekaj, nie, ej, ja zobaczę Huberta przez mojego tajnego X-raya.
A wy tak kopiecie.
A jak? No jak myślałeś?
W jakiejś kopalni, coś tam, jakieś gówienko.
Hubert, pożyczyłbyś mi jakiś kilof? Ktoś ma jakiś kilof?
Nie, ja nie mam, mam tylko diaks swój.
Wow! Norteu! Czemu tylko... Wow! Patrz na górę, Norteu!
Diaksy?
Nie, ale patrz!
A co?
Lawa! Tutaj diaksy powinny być.
Oświetlaj drogę, mój młody padawanie.
Okej. Dalej, dalej.
Jak ty go nazwałeś?
Z tyłu, z tyłu, z tyłu.
<laughs> Młody pan.
Mo-, młody patafianie.
<laughs> Podawanie.
Padawanie.
Nie wiesz kto to?
Wiem, to w Gwiezdnych Wojen.
LOL! Dziura! Creeper na dole! <laughs>
Drogi! Lawa! Węgiel!
Żelazo!
Nie, lawa.
Żelazo!
Kościotrup.
Diaksy!
Babcia. Diaksy?
Ile lawy? Nie, dobra, tak żeby było fajnie krzyknąłem, ale...
<laughs> Wiedziałem. Żelazo moje, moje.
A, żelazo moje!
Ej, gdzie jest mroczny kebab?
Jest woda.
Kebabnik?
Mroczne kebabiątko.
Uj, lol! Zaraz, patrz, tutaj lawa i woda są obok siebie, już jesteśmy blisko.
Enderman, dwa szkielety. Umieram.
Nie!
Serio?
Ej, ale serio, czy ty sobie jaja robisz?
A, zombie.
Mam cztery
Jej.
LOL, on przeżył!
serduszka. Mam cztery serduszka.
Ej, tam jest jakiś teleport! A nie, tu woda i Enderman. LOL, ktoś we mnie strzelił.
Enderman! Nie mogę się na niego patrzeć.
Szkielet mnie zabije zaraz, lol. Lawa, kurde!
Co się tam dzieje?
Lawa! Lawa! Jeden H P!
Zbierać te itemki, czy...
Nie!
Dobra.
Yy, dobra.
Poza jedzeniem...
O nie.
No Jezu!
Bierz, bierz, bierz. Twoje...
Kebabnik.
Twoje...
Ja nie mam twoich itemków. Nie mam! Ten stak węgla był twój.
No dobra. Yy, wow, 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 patrz, Norteu.
Po które macie lewle?
Norteu! Ja go zajdę od tyłu. Tu jest drugi Enderman. Nie wiem, czy to ten sam, czy to jest jakiś inny. To ten sam. Zabij go już, bo on mnie wkurza.
Czemu wy nie kopiecie tego węgla?
Śmieciu! Jeden H P mi został.
Mi zostały dwa serduszka.
No to...
No.
Dawaj, oświetlaj mi, oświetlaj mi.
A tutaj...
K- creeper taki.
Eee, patrz! Tutaj coś... Ty! LOL! Chodźcie! Diaksy! Diaksy! Diaksy!
<laughs> Podnieta w diaksów.
Diaksy! No, ej, no, no Norteu, zostaw je! Ja je znalazłem, moje diaksy.
Ale kto je ci... Au!
No weź tu moje!
O złoto, złoto!
Jest. Dobra, mam tylko trzy diaksy. Ale lol! Diaksy na serwie znaleźliśmy. Moje pierwsze diaksy na survivalze. A wasze?
No ja, ja mam sześć diaksów.
Ja mam trzy. Z złoto tam jest na górze.
Mi się zniszczył kilof, no nie. E.
Proszę.
Ej, dobra, kończymy to i w następnym zrobimy resztę.
Ups.
O.
Ups.
Okej.
Ty, ale mamy, a, a Boże, jeszcze mamy obsydian.
No. A więc, dobra.
K- Hubert, masz, masz diaksowy kilof, wykop, wykop obsydian, zrobimy port, portal.
W dzisiejszym...
A co będę, a co będę z tego miał?
Czekaj.
Dużo netherracku.
A co będę? A co będę z tego miał?
A więc w dzisiejszym, w
Sześć diaksów.
Dobra.
dzisiejszym odcinku to by było na tyle.
Wy, ile chcesz, żebym ci wykopał tego?
Żegna się z wami Ignite.
Ej.
Tyle, żeby starczyło na nark, e, Norteu, nara.
Norbert.
No. <laughs> I...
Zabierz trzy diaksy, Hubert.
Sików.
I ktoś jeszcze żegna. No.
Sików.
No.
Weźcie się odsuńcie, bo... No nie przebiegaj tak, bo to się niszczy.
Więc na.